Sława Jezusu Chrystu. Nam razem z panem Mirkiem przypadł właśnie temat bractwa jako szkoła liderów w cerkwi. Tutaj postanowiliśmy się trochę podzielić tymi rolami, więc ja zacznę, a później przekażę głos dla pana Mirka. Druga część naszego tematu brzmi analiza wpływu na powstawanie kadr cerkiewnych i to od tych właśnie kadr cerkiewnych, od tego pojęcia tak naprawdę chcielibyśmy zacząć. Czym tak naprawdę jest kadra cerkiewna, a w sumie tak jak my to rozumiemy. Jesteśmy przekonani, że 90% z was tutaj obecnych, że takim pierwszym skojarzeniem na hasło kadra cerkiewna to będą osoby duchowe, czyli biskupi, duchowni, mnisi i mniszki. I czysto teoretycznie, w sumie praktycznie też nie ma w tym nic złego, bo nasze skojarzenie było identyczne, że kadra cerkiewna są to właśnie osoby duchowe, które nas wszystkich duchowo prowadzą. Ale to pojęcie kadry cerkiewnej stwierdziliśmy, że obowiązkowo należy rozszerzyć, między innymi poprzez osoby, które są bardzo zaangażowane w nabożeństwo. Tutaj mamy na myśli właśnie prysłużników, chórzystów czy psalmistów. Ale w dalszym ciągu nie jest to pełnia tej kadry cerkiewnej. Do nich jak najbardziej możemy jeszcze doliczyć aktywnych parafian, członków rad parafialnych, bractwowiczów, czyli nas wszystkich tak naprawdę, prosforników, stróży i wszystkie te osoby, które starają się o to, by każda cerkiew, każda parafia, każda wspólnota parafialna była w jak najlepszym stanie. Ale kadrą cerkiewną są również architekci, muzycy, pisarze, radiowcy, ikonografowie, fotografowie, naukowcy, politycy i takich haseł moglibyśmy rzucić dużo, dużo więcej. Ci ostatni politycy tutaj mogłoby się wydawać lekko kontrowersyjni, ale gdyby nie nasi politycy, to przecież nie byłoby najważniejszej ustawy, dzięki której bractwo ma osobowość prawną, ustawy o stosunku państwa polskiego do PAKP. Przechodząc dalej i tak podsumowując tą pierwszą część, kadrą cerkiewną naszym zdaniem możemy nazwać wszystkie osoby działające na rzecz cerkwi prawosławnej, niezależnie od tego, czy działają wewnątrz cerkwi, czy działają społecznie. Przechodząc dalej, chcielibyśmy rozszerzyć trochę tą drugą część tego tematu, czyli bractwo jako szkoła liderów. Bractwo przede wszystkim w takim biegu swojego życia uczy nas przeróżnych kompetencji, kompetencji miękkich zwłaszcza. Tutaj jest wyszczególnione tylko tak naprawdę 8 haseł, ale ta lista powinna być dużo, dużo dłuższa. Kiedyś jeden samorządowiec, w sumie było to chyba Rok czy 2 lata temu powiedział mi, jest ogółem katolicki, ale bardzo wspiera nasze bractwo od wielu lat. Powiedział mi takie piękne słowo, że on niesamowicie podziwia naszą organizację bractwową i podziwia nas za to, że my, jako młodzi ludzie w wieku nastoletnim czy w wieku studenckim, jako młodzi dorośli, organizujemy obozy dla dzieci. Bierzemy na siebie przeogromną odpowiedzialność. Organizujemy kilkudniowe wydarzenia na skalę ogólnokrajową, na skalę międzynarodową i tak naprawdę my poprzez tą naszą codzienną działalność w bractwie nie zdajemy sobie często sprawy, jakie ogromne doświadczenie zdobywamy. Doświadczenie, którego 80%, że tak powiem, zaawansowanego dorosłego społeczeństwa nie ma w ogóle przyjemności tak organizować, nie ma przyjemności robić tak ogromnych rzeczy, jakie my robimy na co dzień w bractwie. I na ten nacisk właśnie chcielibyśmy tutaj bardzo zwrócić uwagę, żebyśmy wszyscy docenili to, jaki ogrom wiedzy, jaki ogrom doświadczenia daje nam bycie w tym bractwie. Ale bractwo uczy nas jeszcze dwóch najważniejszych rzeczy. Uczy nas bycia razem, uczy nas jedności prawosławnej i tego, że swoim należy pomagać. I to w sumie ten slajd, te 2 czy 3 zdania obrazują to, co my odczuwaliśmy tutaj z panem Mirkiem, tak jak się spotkaliśmy, rozmawialiśmy o tym wszystkim, że niezależnie gdzie pojedziemy, czy to pójdziemy do jakiegoś urzędu załatwiać jakąś sprawę, czy pojedziemy na drugi kraniec Polski, czy nawet na drugi koniec świata i spotkamy kogoś prawosławnego, to już ta relacja nasza automatycznie staje się bliższa, bo czujemy, że jest to osoba nasza, że jest to osoba swoja. I tutaj ta relacja jest zdecydowanie, zdecydowanie bardziej głęboka i przez to dużo bardziej piękna. I tutaj już chciałabym oddać głos dla pana Mirka, który przedstawi pewnie nie wszystkich absolwentów bractwa, ale staraliśmy się wypisać ich jak najwięcej.
Bractwo poprosiło mnie o to, żebym w jakiś sposób opowiedział w skrótowej formie, jak te właśnie kadry bractwa, jak praca w bractwie oddziaływała na ludzi, czym oni się później zajmowali. I to jest w zasadzie zadanie takie prawie niewykonalne, powiem wprost, dlatego że przez 45 lat, nawet jeżeli wziąć statystycznie, że to było około 500 osób, które się przewijały, to już są tysiące ludzi, nawet być może dziesiątki tysięcy ludzi, którzy się przewinęły przez bractwo. W związku z tym w ciągu 10 minut, które zostały, to nie sposób wymienić nawet ułamka procenta tych osób. Dlatego ja postanowiłem, że zrobię to w takiej formie, że to będą obszary działania, gdzie ci ludzie działają i kilka przykładowych nazwisk. I bardzo Zdaję sobie z tego sprawę, że to nie wyczerpuje tematu i bardzo przepraszam wszystkich, których nie wymienię, szczególnie właśnie ich <laughs> przepraszam za to, ale no, to są ramy czasowe. Więc pierwsze hierarchowie, hierarchia naszej cerkwi, która no naszym takim pierwszym nieformalnym liderem był Jan Anchimiuk, to był późniejszy arcybiskup Jeremiasz. On się poczuwał również do członkostwa w bractwie. On nami przewodził w tym momencie, nas formował w jakiś sposób, ale również uważał, że on jest członkiem bractwa. Rozmawiałem z arcybiskupem również Jakubem, on też potwierdził, że czuje się członkiem bractwa. Arcybiskup Grzegorz też. Biskup Andrzej też potwierdził, jego tutaj nie ma w tej liście, ale to ze względu na to, że było bardzo mało czasu na przygotowanie, ja nie dostałem formalnej odpowiedzi wcześniej, jak to było przygotowywane w formie pisemnej, i biskup Warsonofiusz. Więc oni wszyscy uważali, że byli w bractwie. Ja tutaj przy okazji chciałbym również podziękować, bo tym, którzy byli opiekunami z ramienia Świętego Synodu Biskupów. No, pierwszym to był metropolita Sawa, później był arcybiskup Jakub i kolejni biskupi, którzy tutaj występują, czyli właśnie arcybiskup Grzegorz i biskup Andrzej, oni też byli opiekunami z ramienia synodu. Dalej to duchowni. Tutaj jest dużo nazwisk, ale absolutnie to nie jest wyczerpana lista. To są tylko przykładowi duchowni, których udało mi się odtworzyć, również podczas rozmów, bo kilkanaście rozmów przeprowadziłem z różnymi osobami. No i to jest właśnie taka lista. Między innymi ksiądz Aleksy Andrejuk, który był jednym z pierwszych założycieli, ksiądz Włodzimierz Misijuk, ksiądz Marcin Gościk, Paweł Szwed, Jan Kojło, Andrzej Konachowicz i tak dalej, i tak dalej. Ta lista jest długa, ale tutaj można zobaczyć przykładowe nazwiska tych osób, które zostały później duchownymi. Ordynariat Prawosławny Wojska Polskiego, znowu jest trzech duchownych, którzy uczestniczyli w pracach bractwa aktywnie. W klasztorach naszych, więc na Świętej Górze Grabarce iguminia Hermiona, ona odpowiadała za działalność pierwsza, która odpowiadała za działalność z dziećmi. Więc ona zakładała pracę w bractwie, formowała pracę z dziećmi. Siostra Katarzyna, klasztor w Zwierkach, to tutaj cały wysyp był mniszek, które były w bractwie. Iguminia Anastasia, siostry Daria, Elżbieta, Charitona, Chrystoduła, Gabriela, Agafia, Dorofieja, Jefimia, <laughs> Polinaria, Klaudia i Marta. W klasztorze w Wojnowie iguminia Agnia też była w bractwie. W domie zakonnym w Zaleszanach siostra Magdalena.
Ja tutaj nie dotarłem do klasztorów męskich, nie udało mi się po prostu, czasu znowu zabrakło, to był bardzo krótki okres na przygotowanie, a to za każdym razem no, jednak wymaga konsultacji. Ale jestem absolutnie przekonany, że kilku mnichów na pewno było w bractwie. Dalej cerkiewne chóry młodzieżowe i parafialne. No więc tutaj się nie da absolutnie wymienić tych nazwisk, dlatego że ja wiem, że tylko świętej pamięci Bazylii Dubec, jak organizował chór młodzieżowy, to dla niego limitem w pewnym momencie było pojemność autobusu, bo powiedział, że nie może więcej ludzi brać do chóru, bo po prostu nie mogą jeździć. A w autobusie może być maksymalnie 70 osób, to wtedy to były jeszcze stojące miejsca zajęte. <laughs> Na tego. Nie wiem, w tej parafii, gdzie ja w tej chwili jestem, w Dojlidach na tego, to prawie cały chór to był z Bractwa Młodzieżowego. Wydawnictwa. Działalność wydawnicza też w zasadzie w jakiś sposób się odrodziła, obudziła dzięki między innymi tym osobom, które były w bractwie, więc i Jarosław Charkiewicz, Doroteusz Fionik i Marek Jakimiuk, Andrzej Artemiuk, Grzegorz Kuprianowicz i tak dalej. Bractwo miało również własne wydawnictwa. Ja zacznę tutaj akurat od końca, od aktualnego, Arche. Tutaj wiele osób ma prawdopodobnie <laughs> nawet egzemplarz tego. Więc Grzegorz Garbus, Maksym Fionik i cały zespół redakcyjny. Wcześniej na samym początku to był biuletyn informacyjny KTP i tam to prowadził Sławek Makal i Irena Kondraciuk, świętej pamięci Borys Kierdaszuk. Od 92 roku to były już wiadomości Bractwa. Oprócz tego jeszcze była seria taka książek wydawniczych Bractwa, Kościół Wschodni i to głównie Krzysztof Aleksiejuk i Grzegorz Nazaruk, oni to wydawali. Jest sklep również z wydawnictwami, bo nie wszystkie wydawnictwa wydawaliśmy w naszej cerkwi. Część była również przywożona z różnych innych krajów i tym się zajmuje Andrzej Cetra i Mirosław Czapkowicz się również zajmował tym. Pomoc socjalna to jest następna sfera. Na początku to były komisje socjalne, jak myśmy to ładnie <laughs> nazywali. One były w dwóch na początku miejscowościach, było w Białymstoku i była w Warszawie i tam dziewczęta z bractwa się tym zajmowały i tutaj była Ala Podolec, która później była w sekretariacie u Władyki, pracowała, Ludmiła Daniluk, Aleutyna Romańczuk to w Białymstoku, Ała Matreńczyk, Maria Wawrzeniuk i Nina Grygoruk, to one w Warszawie to organizowały.
Eleos. Ja tutaj kilka nazwisk mam, oczywiście Marka Masalskiego, Marty Homaniuk i kilka pozostałych osób, ale Eleos to jest cała struktura. To jest no, przynajmniej 10 tylko domów opieki i tak dalej, i tak dalej. I wszędzie są kadry, i wszędzie są ludzie. I znaczna część tych ludzi też pochodzi z bractwa. Także to jest też taki przykład, że jedna malutka część, która tutaj występuje, ona w rzeczywistości w skali kraju rozrasta się naprawdę do dużej liczby osób, które tym się zajmują. Fundacja Hospicjum Proroka Eliasza na przykład, Małgorzata Pawluczuk, która to współtworzyła. Prawosławny Dom Pomocy Społecznej w Lublinie, ksiądz Mirosław Wiszniewski. Kendron to jest taka no, służba medyczna na tego, to tam siostry Elżbieta była, później Agafia, Dorofieja jeszcze, no i taka pani Irena Draszczuk. Ten. Katechizacja. W tym momencie, kiedy powstała ustawa, stosunek Kościoła do państwa, katechetów trzeba było naprawdę dużo. W pewnym momencie to było grubo ponad setka osób, która była nagle potrzebna do pracy po prostu. I tutaj oczywiście też no, cała rzesza osób z bractwa zasiliła te szeregi katechetów i pomagała w tym momencie, żeby rzeczywiście ta katechizacja mogła być prowadzona w maksymalnie szerokim zakresie, w bardzo różnych szkołach, w bardzo różnych miejscowościach. Organizacje międzynarodowe, więc tak, w Światowej Radzie Kościołów ja miałem okazję pracować przez 4 lata, później jeszcze Aleksander Wasyluk, później Łukasz Nazarko, w Syndesmosie Eugeniusz Czykwin, później ksiądz Włodzimierz Misiejuk, który był nawet sekretarzem generalnym przez pewien czas, Paweł Żeleźniakowicz, Magda Żdanuk, WSCF, to jest Światowa Federacja Chrześcijan Studentów, też miała tutaj siedzibę Biuro do Spraw Europy Wschodniej. Ja byłem w tej organizacji, później Jarosław Pawluczuk, później Magda Żdanuk i później Marta Całpińska. Międzyparlamentarne Zgromadzenie Prawosławia. Przez pewien czas szefował temu Eugeniusz Czykwin i przez wiele lat był członkiem tej organizacji. Organizacje krajowe, czyli dużo, no, głównie to były oczywiście najrozmaitsze bractwa, stowarzyszenia i tak dalej, no ale taką no, jedną z większych to była Oikonomos, to Magdalena Żdanuk, Jarosław Charkiewicz, Iwona Troc, Łukasz Nazarko, <clears throat> Piotr Krupicz. Akademia Supraska, gdzie jesteśmy goszczeni tutaj w tej chwili. To obaj kanclerzy, i ksiądz Włodzimierz Misiejuk, i ksiądz Jarosław Jóźwik pochodzili z bractwa.
Stowarzyszenie Bractwo Prawosławne Świętych Cyryla i Metodego, Grzegorz Nazaruk, Andrzej Remża, Lucja Niemirowicz, Bractwo Cerkiewne Trzech Świętych Hierarchów, to Sławomir Nazaruk, Jerzy Jaszczuk, Jarosław Charkiewicz. Więc i znowu, to nie jest wyczerpana lista. Gdybym miał jeszcze, nie wiem, ze 2 tygodnie, to prawdopodobnie jeszcze co najmniej z 10 organizacji bym nazbierał, bo ja się ograniczałem wiedzą generalnie tutaj do naszych wschodnich terenów. Natomiast bardzo mało, a te organizacje, inne organizacje również tego typu działają również w całej Polsce, więc naprawdę tych ludzi i tych organizacji jest dużo więcej. Dalej, Ortnet, to jest i Ortfoto, Aleksander Wasyluk, Jakub Oniszczuk, Paweł Turczyński, Fundacja Dialog Narodów, Grzegorz Szwed, Prawosławne Harcerstwo, siostra Marta Całpińska, później Piotr Gigiel, Jakub Siemieńczuk, Michał Mirończyk, Monika Andrejuk, Lubelski Instytut Kultury Prawosławnej, ksiądz Andrzej Konachowicz, Stowarzyszenie Prawosławne imienia Świętych Apostołów Piotra i Pawła, Jedność Wiernych, Piotr Oniszczuk. To naprawdę, naprawdę dużo, dużo, dużo organizacji, które działają przy cerkwi i które w jakiś sposób organizują życie i duchowe, i życie osób świeckich. Parlamentarzyści Eugeniusz Czykwin, Jarosław Matwiejuk, Aleksander Sosna. No i tutaj główne ustawy, które w tym okresie były bardzo ważne i oddziaływały naprawdę w istotny sposób na działalność cerkwi. To główne ustawy to ustawa o stosunku państwa do Polskiego Autokefalicznego Kościoła Prawosławnego, ustawa o finansowaniu z budżetu państwa prawosławnego seminarium, ustawa o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz języku regionalnym. Dalej, samorządowcy, wiceprezydenci miasta Białegostoku, Aleksander Sosna, Marek Masalski, Adam Musiuk, przepraszam. Radni Sławomir Nazaruk, Grzegorz Podlaski, Ksenia <clears throat> Juchimowicz, Jarosław Pawluczuk, Ewa Tokajuk, Anna Leonowicz, Adam Andrejczuk, Daniel Szczurko, Andrzej Daniluk, świętej pamięci wójt Walenty Korycki. Znowu lista nie jest wyczerpana, to jest tylko nasz region praktycznie, tutaj Polski Północno-Wschodniej. Doradca marszałka województwa podlaskiego Aleksander Wasyluk. Więc ci ludzie Z jednej strony są w samorządach, ale również są członkami organizacji cerkiewnych. W związku z tym oni w jakiś sposób również wspomagają działalność w najrozmaitszych miejscowościach w pracy cerkwi. Ośrodki młodzieżowe, ja już kończę. <laughs> Ośrodki młodzieżowe, więc tak, cztery ośrodki młodzieżowe, które były budowane i tutaj są na Białowieży, na Grabarce, w Jacznie i w Odrynkach. I tu są osoby wymienione, które no, zajmowały się tym. Także to jest, jeszcze raz chciałem powiedzieć, że jaki sygnał chciałem tym wysłać do młodych ludzi w bractwie, że słuchajcie, cerkiew pod swoim omoforem stwarza dla nas niesamowite możliwości i każdy z nas może rzeczywiście znaleźć miejsce w cerkwi z jednej strony, a z drugiej strony realizować swoje marzenia, swoje plany, rozwijać swoje talenty i tak dalej, i tak dalej. Więc nie należy się bać, że cerkiew nas ogranicza. Cerkiew wręcz przeciwnie, daje nam możliwości praktycznie nieograniczonego rozwoju. Dziękuję bardzo.